Z cyklu Życie w haremie cztery. No i doczekaliśmy się tarła. Samczyk wybrał sobie y, samiczkę. Druga się gdzieś schowała. Gniazdo zbudowane. I proszę, połączyły się w miłosnym uścisku. I jak zwykle ostrości nie złapałem, szlag by to. A. I tutaj samczyk łapie jajeczka. Samiczka też się rozgląda. Spauzuję na chwilę. O, i za chwilę będziemy mieli chyba kolejne podejście. Jest. Uścisk. No i się posypało. Trochę ma głęboko. trzydzieści centymetrów. Prawie. To ma co robić. No jest to zbiornik hodowlany, to nie jest zbiornik tarliskowy. Generalnie ten poziom wody powinien być dużo niższy. No ale nie wiem, czy zostawić to gniazdo, czy co z młodymi. Nie mam już gdzie tych ryb trzymać. Powiem szczerze, chyba pójdzie na zmarnowanie ten chów. No ale zobaczymy jeszcze. Zobaczymy. Ładna samica, piękny samiec. Szkoda maluchów, może. Może zostawię. Kupi się jeszcze jedno akwarium i z głowy. O, samczyk wraca pod gniazdo. Znowu uścisk. Tej drugiej samiczki nie widać. Gdzieś musi się chować. Ciekawe. Ciekawe, co z tą drugą samiczką.
Próbuję zajrzeć pod gniazdo, ale coś mi nie wychodzi. Dobra, nie będę ich stresował. Koniec na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.